Niech mi to ktoś w końcu wyjaśni, dlaczego w podsumowaniach roku ciągle wszyscy tylko piszą, ile krajów odwiedzili, jakie mają sukcesy finansowe, ile książek napisali i tak dalej. Dlaczego nikt nie pisze, że na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku się bardzo spełniał jako rodzic albo jako partner? No bo co, to nie jest sukces? Jeżeli mamy rodzica, który poświęca w pewnym kontekście swój czas głównie na wychowaniu dzieci, to on nie może napisać w swoim podsumowaniu roku, że to był jego sukces. Jedyną miarą sukcesu w social mediach jest to, ile ktoś zarobił pieniędzy albo ile krajów odwiedził. I chciałem Ci tylko powiedzieć, że jeżeli jesteś osobą, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dała z siebie bardzo dużo i zawodowo, i prywatnie, poświęciła mnóstwo czasu dzieciom, dała z siebie to, co najlepsze, jeżeli chodzi o związek, lub w ogóle daje z siebie tyle, ile jesteś w stanie, ale masz wrażenie, że nie przynosi to dużych efektów, to uwierz mi, że idziesz w bardzo dobrą stronę i mimo wszystko to był twój dobry rok i ta twoja praca będzie procentowała. Nigdy nie porównuj